Usłyszeliśmy Ewangelię o tym, jak uczniom nie podobało się to, że dzieci biegały obok Pana Jezusa i przeszkadzały. Bo rzeczywiście dzieci jak biegają, to przeszkadzają. I apostołowie widzieli, że zagłuszają cenne słowa, które mówi Pan Jezus. Nie było mikrofonów, a one się drą z przodu. Bawią, biją, kopią i potem znowu ładna minka i są grzeczne. I apostołowie, widząc to wszystko, biorą dzieciaki na bok, na bok, żeby można było słuchać Pana Jezusa. I co się okazuje? Jezus mówi, nie w ten sposób. Pozwólcie dzieciom tutaj być, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. To jest bardzo trudna nauka dla nas kapłanów, ale myślę, że dla każdego z nas. Kto zrozumie tę naukę o przyjęciu dzieci, to zrozumie, na czym polega przyjmowanie Ducha Świętego. To jest tak trudne. Zgodzić się na to, że dzieciaki są z przodu i przeszkadzają. Nie wiem, czy spotkaliście się kiedyś, kto się spotkał z tym, że ksiądz zwraca uwagę, żeby zabrać dzieci. Podnieście rękę do góry. Muszę się uderzyć w piersi, że kiedyś sam to zrobiłem. Niestety, bo nie wiedziałem, co mówię do mikrofonu już. Były tak głośno, że myśli gubiłem i albo bym powiedział amen, albo bym dokończył, ale no nie w ten sposób, nie dało się. Już nie chodzi, że nie było słychać, co ja nie wiedziałem, co mówię. Ale dzisiaj, tak było kiedyś, ale dzisiaj Bóg mi daje jakąś taką łaskę, być może przez to, że przełożeni mnie wyznaczyli, żebym odprawiał mszę dla dzieci, dla przedszkolaków nawet, nie dla dzieci, bo to nie są dzieci ze szkoły podstawowej, tylko przedszkolaki, czyli raczkują dookoła ołtarza momentami, albo patrzą przez ołtarz, jak się podniosą na ołtarzu, żeby zobaczyć, co jest u góry. Zupełnie po prostu i Bóg mi daje teraz skupienie, że, że mogę patrzeć na ołtarz pomimo tego, co się, co się dzieje do, dookoła niego. Ale to, tu jest jakaś tajemnica, dlatego że my chcemy mieć wszystko poukładane. A Duch Święty chce w to wejść, tylko nie ma gdzie. Nie ma jak, bo wszystko jest ułożone od początku do końca. Dlatego te dzieci, które tak trochę rozrabiają, ja dzisiaj odbieram, jak płacze dziecko mocno, chyba mi mówi, że już koniec. Że już kazanie jest za długie. I wiecie, że często tak jest?
Nie mogę wylądować. A jak powiem, to dziecko mi mówi, żebym już skończył. Amen. I, i, i okazuje się, że tyle właśnie było potrzeba. Słuchać, co się dzieje. Bo Duch Święty potrzebuje wolnego miejsca. Wczoraj na apelu chyba słuchaliście o darze mądrości, czyli o glebie żyznej. I gleba żyzna to nie jest ani gleba aktywna, ani bierna. A my cały czas oscylujemy pomiędzy aktywizmem i biernością. Jak ktoś nam powie, no to już słuchaj Boga, no dobra, to słucham i czekam. No i mija rok i mówię, i nie ma męża cały czas, no i słucham i co? Albo nie wiem, co dalej robić. A inni znowu gleba aktywna, chce pomóc Bogu, chce zrobić coś dobrego. Każdy jest zdolny do dobra. Nie trzeba chodzić do kościoła, żeby być dobrym. Ateiści też są dobrzy. I też mają dobre myśli, i też kochają, i dobrze wychowują. Ale naszym zadaniem jest pełnić wolę Bożą. A wola Boża to jest coś więcej niż uczynić dobro. To jest zrobić to, co mówi Bóg. I to jest gleba żyzna. Tego chce od nas Duch Święty. Do tego potrzebne jest nie tylko moje plany, mój aktywizm, ale pozwolić Bogu us- usłyszeć w cierpliwości, co On mówi i to zrobić. Ja spotkałem się z Duchem Świętym dopiero w zakonie. I to nie od razu. Moje początki były takie, że chciałem mieć wszystko poukładane i to bardzo mocno. Pamiętam, jak w nowicjacie, to było ponad dwadzieścia lat temu, wtedy jeszcze były takie czasy, że klerycy mówili kazania na Niedzielę Dobrego Pasterza, kazania po-, powołaniowe. Ja w nowicjacie też mia-, miałem takie kazanie, tylko że mi przypadło je powiedzieć do dzieci niestety. I nie wyobrażałem sobie tego, żeby móc cokolwiek dialogować z dziećmi, a przełożeni dali warunek, że to kazanie z dziećmi musi być dialogowane. Więc sobie zbudowałem drzewo. Wszystkie warianty odpowiedzi, które dzieci mogą mieć. Przypuszczałem, co może być dalej i w ten sposób miałem ułożone na pamięć całe kazanie. I w pewnym momencie, w tym o dobrym pasterzu mówiąc, był taki wątek, że zapytałem dzieci, czy wiedzą, co to jest wilk, czy widziały kiedyś wilka. I odpowiedź była, część widziała, część nie widziała. Spodziewałem się tego, więc zaczynam mówić, a w bajce, a jakimś filmie takim przyrodniczym, no taki wilk, taki duży pies, widzieliście, prawda? I jedna dziewczynka mówi, że nie widziała do mikrofonu. A już wszyscy widzieli, wszystkich, wszyscy zrozumieli, o co chodzi, a dziewczynka się upiera, nie widziałam. Ale no nie widziałaś wilka? Nie widziałam. Ja nie potrafiłem pójść dalej. Więc ją pytam jeszcze raz, nie widziałaś wilka? A ona mi powiedziała, widziałam.
I dobrze, to kazanie było nagrywane, potem sobie je komentowaliśmy w ramach współbraci, ale przeszedłem pomimo tego. Ale ono mi dzisiaj pokazuje, to jest jak Bóg o coś woła, a ja się nie potrafię zatrzymać, bo ja mam swój pomysł. A Bóg chce, zatrzymaj się, bo poprowadzę cię gdzie indziej. Nie pozwolę ci. Jestem pobożny, dobry, modlę się i nie pozwolę Bogu, żeby mnie zatrzymał w jakimś momencie. Dzisiaj, gdy zaskakują mnie jakieś rzeczy, widzę, że Bóg się upomina. Na przykład też dla dzieci takie kazanie, gdzie było o zwiastowaniu. I pytałem dzieci, czy wiedzą, czym jest lęk. Maryja się bała, przestraszyła się anioła. Czy wiecie, co to jest lęk? Czego się można bać? No i dziecko jedno podnosi rękę i mówi, komornika. I dla mnie to jest, jako księdza, zacząłem o tym mówić na kazaniach. Bo, bo my księża o tym nie mówimy, o komorniku. Nie mówimy o takich waszych problemach, które macie. Może mają dzieci, może ma ktoś inny z rodziny. Ten temat jest omijany, a wiem, że Bóg w ten sposób upomniał się o coś. Czy podczas modlitwy wiernych dziecko, które podnosi rękę i proszę o braciszka albo siostrzyczkę, bo mama chce, a tata nie. I, i to jest wołanie, żeby też mówić do rodziców o tym i, i zatrzymać się na tym, co to dziecko powiedziało. Ale ja to dzisiaj widzę, że Bóg mnie zatrzymuje czasem publicznie, żeby Duch Święty mógł powiedzieć coś do mojej głowy, bo ja nie, nie zrobię przestrzeni, żeby, żeby było na to miejsce. Podobało mi się, jak wczoraj Magda, która prowadzi zespół tutaj muzyczny, mówi mi, chyba to wszystko nie jest tak do końca przygotowane, nie czuję się pewnie. Mówi, ale to chyba dobrze, bo jest miejsce na Ducha Świętego. Dokładnie. Nie możemy mieć wszystko do końca przygotowane, bo nie będzie miejsca dla Boga. Może być tak wszystko zorganizowane, że brakuje tam Pana Jezusa. Chciałbym was zachęcić pierwszego dnia, znaczy drugiego dnia naszego wędrowania do, do tego, żebyśmy, gdy widzę brak jakiś, moje niedomaganie, żeby wtedy powiedzieć: Duchu Święty, co Ty mi mówisz teraz? Właśnie w tym moim niedomaganiu. Drugi dzień już mnie kolano boli? No tak to nie dojdę. Co Ty mi mówisz, Duchu Święty? A może Ci mówi, nie polegaj na sobie. Może to mówi. Tylko żeby to usłyszeć, to trzeba wejść w tę trudność, w tę, to coś, co nie wypala tak, jak ja chciałem, żeby wyszło i zapytać: Boże, gdzie Ty w tym jesteś? Do czego mnie prowadzisz? Kochani, chciałbym, albo jeszcze może taka rzecz. Rodzice, którzy tu jesteście, być może pamiętacie takie momenty w życiu, chyba były, że oto sobie kupiliście jakąś nową, nową marynarkę albo nową sukienkę, idziecie w gości, a tutaj dziecko Maliny wywaliło nam akurat na tę nową sukienkę. Albo akurat bolał brzuszek i, i zwymiotowało. Albo coś jeszcze innego. I trzeba było to zdjąć, zostawić i pójść w zwykłym, zwykłej sukience na to przyjęcie. I to są takie momenty, kiedy może inny, tak? To może nie była sukienka, to może było coś innego, to może akurat dla gości mieliście nowy obrus, jedyny taki czysty, a dziecko akurat nakrywało do stołu i tak przypyliło pół misek, że trzeba było wszystko od nowa. I to są takie momenty, gdzie Bóg nas tym leczy. Nam to nie pasuje. My chcieliśmy inaczej, a Bóg chciał nas uzdrowić przez to, żebyśmy nie pokładali ufności w tym czymś materialnym. I to robi Duch Święty właśnie przez dzieci, przez coś, gdzie my chcemy idealnie, a Bóg nas wytrąca z tego idealnie, żeby On mógł do czegoś zaprosić. W czasie pielgrzymki wczoraj ksiądz Paweł na dziękczynienie zachęcał, żebyśmy powstali, żebyśmy uwielbili Boga. Dzisiaj też to będzie robił i będzie to robił na każdej mszy świętej. Ja was chcę poprosić, żebyśmy też w modlitwie spróbowali czegoś nowego. Jak się spowiadamy, wiele osób spowiada się, nie mówiłem pacierza. A jeżeli robisz to przy każdej spowiedzi, nie mówiłem pacierza, to może Bóg cię zaprasza, a spróbuj ten pacierz mówić inaczej, tak żeby go mówić w końcu. Można mówić inaczej pacierz? Można, tylko trzeba w głowie zapytać Ducha Świętego, to jak mam się modlić? A my cały czas mamy starą formę i jak ktoś się modli pacierzem, wspaniale. Ale są osoby, które mają problem. I co spowiedź, to samo. Nie mówiłem pacierza. To może zaczniesz w inny sposób. Jak się witasz z mężem? Czy jak się witasz z żoną albo z dziećmi? Może, może trzeba Bogu dać buziaka rano. Ale jak? Zapytaj go, jak to zrobić. Jak okazać czułość Bogu rano? To można zrobić, tylko zacząć z Nim o tym rozmawiać. Boże, zapraszaj mnie do czegoś. I jak dzisiaj ksiądz Paweł będzie nas zachęcał, powstańmy, podnieśmy ręce, to proszę, żebyśmy to robili. Żebyśmy spróbowali nowej formy śpiewu, modlitwy. Myślę, że wielu z nas nie ma takiego doświadczenia, że staje przed Bogiem w ten sposób, ale Bóg to rozumie. Tak jak dziecko staje przed nami w ten sposób i to jest bez niczego, bez żadnego słowa, każdy rodzic wie, o co chodzi. Nawet jak ktoś nie jest rodzicem, ksiądz też wie, o co chodzi wtedy. Ja przynajmniej rozumiem taki sygnał od dziecka, żeby wziąć na ręce. I spróbuj podczas tego dziękczynienia po Komunii Świętej zrobić ze swoich rąk taki lej. Niech łaska spływa na mnie. Chcę, Boże, więcej. To nie znaczy, że otwierając dłonie ja od razu jestem cały otwarty, ale postawą ciała pomagamy sobie w modlitwie. Złożone ręce pomagają, otwartość pomaga, uśmiech pomaga. To wszystko jest pomoc i Jeżeli ma Duch Święty w coś wejść, to potrzebujemy troszeczkę łamać nasze schematy, żeby gdzieś te szczeliny mógł wejść Duch Święty i poruszyć do czegoś nowego. Jak będziecie śpiewali do Ducha Świętego, idąc, czy to na mszy świętej, zachęcam, żebyśmy podnieśli ręce. Muszę wam powiedzieć, że powiedziałem o tym też na poprzedniej mszy świętej w zabawie o szóstej trzydzieści. I bardzo ciekawa rzecz wyszła, ponieważ po tym kazaniu jest ślub. A ślub się zaczyna od śpiewu do Ducha Świętego. Tylko że w zabawie rano dzisiaj, jak była msza święta i też były śluby, to tylko kilka osób skojarzyło, że ten hymn to jest do Ducha Świętego. I podniosło ręce. A, a pozostali w ogóle nie skojarzyli, że to jest akurat, ta modlitwa to jest do Ducha Świętego. Zaśpiewali pobożnie hymn. Tylko, no i to jest nasza modlitwa bardzo często, że ona jest, tylko tam nie ma tej świadomości, albo do kogo mówię, albo o co proszę, tylko po prostu słowa, idą słowa nie przemieniające naszego serca. Więc zachęcam, próbujmy łamać jakieś schematy, kolejny życia, które mamy, kolejny też naszej duchowości, tylko po to, żeby bardziej sobie coś uświadomić. Niech Duch Święty w to wchodzi. Jeszcze chciałbym powiedzieć taką rzecz. Mówimy często, że chcemy dzieci w kościele. Jak przychodzą, to mamy problem z dziećmi. Mówimy często, że chcemy młodzież w kościele, a jak młodzież przychodzi, to mamy problem. Bo, bo nie po naszemu. Bo są za głośno, bo przez okno wychodzą na plebanii, bo, bo ministranci to stół połamali do ping-ponga, albo światła nie zgasili, czy, czy młodzież po prostu klucz zgubiła. Non stop to się dzieje. Im więcej mamy młodych, tym bardziej widzimy, jak co chwilę im się świat wali, bo tu się zakochali w tym, a tu w tym, a tutaj w dwóch naraz, a potem coś i cały czas jest problem. I tak jest w momencie, kiedy zapraszamy, bo mówimy, młodzi chodźcie, dzieci chodźcie. I teraz Jezusowi to nie przeszkadza, a nam przeszkadza. Więc Bóg chce naszego nawrócenia. Od momentu, kiedy trzy lata temu ksiądz Zbigniew dał nam Karolinę w relikwiach i mam, stawiamy ją zawsze, gdy są młodzi, a kilka razy w miesiącu i gromadzimy w dosyć dużej grupie, to muszę wam powiedzieć, że Karolina, patronka tego dnia, robi taki bardzo ciekawy cud wśród młodzieży. Cud czystości. Cud, który polega na tym, że młodzi zaczynają się nawet publicznie przyznawać, Do tego, że mają problem z czymś i proszą o modlitwę. Albo, że sobie zaczęli z czymś radzić przez modlitwę i umacniają się w ten sposób. Kochani, jeżeli ktoś z was, dzisiaj jest Karolina, jest naszą patronką tego dnia, jeżeli ktoś z was zmaga się z nieczystością w jakiejkolwiek formie, czy to będzie pornografia, czy masturbacja, czy w jakiejkolwiek formie z nieczystością, ja was bardzo zachęcam dzisiaj z Karoliną, wyspowiadaj się z tego. Nie noś tego przez pielgrzymkę. Szkoda czasu. Ona, patronka tego dnia, patronka czystości, niech złamie dzisiaj te więzy. Idź w pielgrzymce dalej wolny. Do tego cię bardzo zachęcam. I na koniec jeszcze chcę powiedzieć dwa zdania o apelach. Proszę, żebyście podnieśli rękę tam, gdzie wczoraj usłyszeliście, udało się puścić konferencję o, yy, yy, o pierwszym darze o mądrości. Tam, gdzie się udało ją puścić. No, u połowy się udało, dobrze. Yy, więc jeżeli nie posłuchali, nie posłuchaliście jej na apelu, to możecie ją też posłuchać w drodze. Na apele macie przygotowane siedem darów Ducha Świętego, zestawiając je z siedmioma przypowieściami z trzynastego rozdziału Ewangelii Mateusza. I każdy dar jest porównany z jedną przypowieścią. To są takie konferencje na sześć minut. I zachęcam ci, co nie posłuchali na apelu, posłuchajcie tego w drodze. Jeżeli zobaczycie, że na apelu jest to zbyt syntetycznie, że to jest za, za treściwe, bo to rzeczywiście bardzo treściwe, możecie potem posłuchać drugi raz w drodze. Natomiast księży przewodników zachęciłem do tego, żeby podczas apelu było jeszcze coś więcej. I chcę was teraz do tego zachęcić wszystkich, ponieważ najprawdopodobniej na pierwszym apelu to się nie udało zrobić. To jest jeszcze taki apel trochę organizacyjny, pierwszy, a mianowicie chodzi o grupy dzielenia, o kręgi magis, czyli więcej. Zapraszam was do tego. Magis to znaczy więcej, lepiej. Tym, tą dewizą kierował się święty Stanisław Kostka, patron tego roku. W całej Polsce mamy teraz rok świętego Stasia Kostki. I on się kierował tym słowem magis. Kręgi magis polegają na tym, że mamy cztery takie czasy dzielenia, schodzące coraz głębiej, żebyśmy dany dzień przeżywali bardziej w Bogu. Macie zrobić to w ten sposób, że wasze grupy noclegowe podzielicie na trzy. Jak macie grupy noclegowe dwudziestoosobowe, podzielcie je na grupy sześcio- albo siedmioosobowe i w tych grupach sześć albo siedem osób zróbcie jednego odpowiedzialnego. Ten odpowiedzialny nie, to nie jest animator. To nie ma być osoba doświadczona, tylko osoba rozgarnięta.
Nie no, księża się śmieją, ale są przecież takie osoby w grupach. Prawda? Są. Więc osoba rozgarnięta, zadanie tej grupy jest następujące. Żeby powiedzieć, już kończ, bo za długo mówisz. Albo kolejna osoba teraz. A teraz będzie drugie dzielenie, a teraz trzecie, a teraz czwarte. I to jest wszystko. Więc to nie jest wielka filozofia. I teraz na czym mają polegać te, te, te kręgi schodzenia w głąb? Pierwsze, pierwsze dzielenie w tych grupach sześcio-siedmioosobowych, stałych grupach, czyli codziennie taka sama grupa, a jak macie gospodarzy na apelu, to powiedzcie im, żeby też stworzyli taki krąg pomiędzy sobą w grupach sześcio-siedmioosobowych. Pierwsze dzielenie jest bardzo proste. Co dzisiaj było dla mnie trudnego, a co miłego w ciągu dnia? I ktoś powie, był taki miły cień podczas mszy świętej, a ktoś z tyłu było wredne słońce podczas mszy świętej i nie mogłem wytrzymać. A ktoś inny powie, trzeci etap był za długi, albo za krótki, albo zabrakło picia na postoju. I to było dla mnie trudne, bo po prostu albo nie zdążyłem do toalety i to było trudne przed mszą świętą. A ktoś inny powie, najpiękniejsze było spotkanie, to, że przeszedłem obok Matki Bożej na kolanach i czegoś doświadczyłem. Więc każdy krótko coś trudnego i coś pięknego. I po kolei mówi, zaczyna jedna osoba i idziemy zgodnie z ruchem wskazówek zegara. To, żeby wszyscy przeszli, to jest około pięciu minut. Łącznie. Potem przechodzimy do czegoś głębiej, już trochę trudniejszego. I pytanie drugie jest, w czym dzisiaj spotkałem Boga? Gdzie dzisiaj Go spotkałem? Ktoś powie w Eucharystii, a ktoś powie takiej jednej piosence, którą śpiewaliśmy. A ktoś powie, jak pomachali nam mieszkańcy tego miasta, ja doświadczyłem radości, która mnie jakoś przeniknęła. A ktoś inny powie w jakimś uśmiechu, który mi, a, albo że ktoś mi pomógł, w czymś wziął plecak ode mnie i bo było mi strasznie trudno. I tak dalej. Tego może być bardzo dużo. I teraz nie chodzi, żebym wam wszystkie przykłady podał, ale w czym dzisiaj spotkałeś Boga? I po kolei w kręgu wszyscy się dzielą. Trzeci, trzecie zejście w głąb polega na tym, że powiem, co mnie poruszyło w wypowiedzi brata czy siostry. Gdzie on doświadczył Boga. Co, co mnie w tym poruszyło. Czyli zobaczyłem, że można w tym doświadczyć Boga. Ktoś na przykład powie, widziałem, że ksiądz spowiadał. Pierwszy raz w życiu. Nie, a myślałem, że oni świetnie, że no poruszyło mnie to. Spotkałem w tym Boga. I no dobrze, a ktoś inny w czymś jeszcze. Więc mówimy znowu jedno, czy tam krótkie zdanie, co mnie poruszyło w wypowiedzi brata czy siostry. To jest trzeci krok. A czwarte podzielenie się to jest jednym słowem podsumowanie dnia.
Jednym słowem. To jedno słowo to może być woda, albo ślub, albo karimata, albo spowiedź, albo Matka Boża. Twoje słowo, które zbiera ten dzień. I to są takie cztery, cztery koła robimy dzielenia się z tymi pytaniami. Wasi przewodnicy mają te pytania. Zachęcam, żeby to podjąć. Zobaczycie, że trzeciego, czwartego dnia tworzy się wspólnota wiary między wami. To jest, to jest jedno, że doświadczamy, że się dzielimy bardzo coraz głębiej e, wiarą, a zobaczycie też, jak jest podsumowanie, że ja wiem, na czym stoję w Bogu każdego dnia. Potrafię zatrzymać się, moje doświadczenie Boga dzisiaj jest takie, a moje takie i to nazywam. Więc pierwszy krąg, co mnie spotkało pięknego, co trudnego. Drugi krąg, gdzie, jak dzisiaj spotkałem Boga. Trzeci krąg, co mnie poruszyło w wypowiedzi brata, siostry. I czwarty, jednym słowem podsumuj dzień. Zachęcam, żeby podczas apeli takie grupy dzielenia zrobić, jeśli tylko dacie radę. Amen.